Witajcie moi drodzy. Krótki, mały wypad. Tym razem idziemy po coś bardzo ciekawego. dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące dziewiętnastego. Basia, przywitaj się. Basia się nie chce przywitać.
Zmęczona jest.
Basia jest zmęczona, ja też jestem zmęczony po tym wszystkim, co, co się ostatnio działo, także idziemy najpierw na pocztę, a później idziemy po coś bardzo fajnego. Naprawdę po coś bardzo fajnego. Że tak fajnego już się nie da mieć. A Basia tu dostała odcisk na łapkę i przede, przede wszystkim musimy pokazać ten autobus, bo jest on bardzo ważnym środkiem komunikacji. Tak jest. Bez niego ciężko by się można było poruszać. Że jakieś drobne zakupy zrobimy i zobaczymy, co dalej. No. Co? No zobaczymy. W ogóle tak jeszcze pokrótce zobaczymy, czy generalnie uda nam się dzisiaj tego streama zrobić, bo będzie nieco nadszarpnięty czas. Chyba że gameplay prosty zrobię i to szybko wrzucę ewentualnie. Może tak lepiej będzie, ponieważ no z tym internetem u mnie to nie wiem, jak to będzie wyglądało. Lepiej zrobimy gameplay, wiecie, taki od razu premierowy stream może będzie lepiej na weekend. Może wyjdzie na to, że będą lepsze warunki po prostu na to i kto wie, może, może tak zrobimy ewentualnie. Przynajmniej taki mój pierwszy plan jest. Ale raczej gameplay, bo tak, tak to... Znaczy nie było źle wtedy w Transformers, ale wiecie, jak to czasami wygląda. Niezbyt, niezbyt to... Yy, niezbyt to poszło w pełni, nie? Jeżeli o to chodzi. Także coś takiego. Siema.
Tak jest, Basia. Nawet nie pamiętam, czy tego wam ptaka pokazywałem. Fajnie namalowany jakiś czas temu został na, na tej ścianie kamienicy. I nawet, no, fajnie wygląda. Ile już on, on tutaj jest? Dwa lata chyba, nie? Czy więcej? Z dwa lata będzie. No. Murale są w modzie, widzę. I o to chodzi. Okej, już pewnie znacie to miejsce. Tak, tu, tu się udajemy na bardzo krótkie zakupy. Nic już tam więcej nie potrzebujemy. Chyba. Czy coś, Basiu, potrzebujesz z Biedry?
Ja nie.
No tak, ja też. No.
Ja nigdy za wiele.
Mała ciekawostka, byłe gimnazjum już, do którego uczęszczałem lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące jedenastego. Dlaczego jedenaście to kiedyś wam opowiem. Coś się niezbyt miłego wydarzyło w każdym razie w moim życiu. No i tak wyszło, że można tak wywnioskować. No i chyba będę musiał przegrać nagrywanie, bo nie wiem, czy pamiętam kod odebrania od Team Sonic Racing na P S cztery. Fajnie, że dzisiaj, a nie, że jutro, bo jutro no nie dałbym specjalnie rady, dopiero gdzieś tak wieczorem. A wolę mieć chociaż jeden gotowy gameplay już od razu na wieczór, żebyście mogli sobie mniej więcej zobaczyć. Także coś tam będzie jeszcze. I idziemy tam, do tego białego pudła. Okej. I co teraz? Jest tutaj. Ale malutkie. <laughs> Jaką wielką, <laughs> jaką wielką torbę dali.
No jak to wygląda?
O matko. Dobra, i tam będzie można zakończyć, Basiu. Muszę to zobaczyć, kurde. Taką wielką <laughs> torbę dali, oni nie mają mniejszych, naprawdę?
No wiecie co?
Kurde. No wiecie wy co? Żeby się tam... Czekaj, muszę zobaczyć, czy nie ma adresu. Mm, nie ma, nie ma, to tak wygląda mniej więcej, nie? Ja pierdzielę, w takie wielkie zasadzili. Dobra. To słuchajcie, to ląduje do tornistra. Pozwólcie, że to sobie spakuję.
Zaczynasz to coś?
No, trzymaj, tylko tak, żeby nie zawadzać miejsce parkingowe. No i niedługo będzie odpalane, po obiedzie, dosłownie. Będzie sprawdzane, czy jest godne uwagi.
Tak jest, moi drodzy, zauważyłem Tailsa i już przed nami jest oto najświeższy, najnowszy produkt od Segi i Sumo Digital. Bardzo fajny boczek będzie się wyróżniał na tle. Wydanie po polsku: przygotuj się, wciśnij gaz, weź udział w wyścigach o naddźwiękowej prędkości. I tak to się mniej więcej prezentuje. Także nie ma, nie ma tragedii. czternaście giga do zainstalowania. Także nie ma tutaj problemu. jeden do czterech graczy. Bardzo fajna wiadomość. Fajna okładka. Ogólnie mi się od początku zawsze podobała. I no, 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 no sprawia wrażenie takiej dosyć, dosyć fajnej. <laughs> Jakie oznaczenie tej, tego numeru katalogowego. Jakie śmieszne. No. Pasek od P S cztery. A nie gramy dzisiaj w to. Niech tak pozostanie, będzie warte miliardy dolarów. Nie no, żartuję. Otwieramy, nie ma, nie ma co tam. Trzeba zobaczyć. Trzeba zobaczyć, jak się prezentuje w środku. Będę się wygłupiał. Muszę zobaczyć. Pachnie nowością. O, płytka wygląda dosyć sympatycznie. Tak jak mniej więcej okładka, czy tam zapowiedzi z trailera, czy różne tapety. Yo. Gdzie ja tu jestem? Yo, siema. Sumo Digital od jakiegoś czasu zmieniło logo. Nie ma już tego sumo, a jedynie jest jakiś właśnie taki maziaj specyficzny. No, my to już wiemy, drodzy państwo. O, no proszę, są koszulki. Na, na tym Sega Shop Europe do zamówienia. Metalowa przypinka nawet jest. I sterowane zdalne auto Sonika z turbonapędem. Patrz, Basiu.
Koszulki fajne.
No, jest.
A tą ktoś miał już na Facebooku widziałam.
Tak, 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 tak. Tą koszulkę też ktoś tam miał, więc dobra sprawa. Instrukcja o dziwo gruba, ale chyba kilka tych samych treści w tym samym języku. Znaczy, te same treści w innym języku zupełnie. O, proszę bardzo. Polski jest na środku.
Także takie podpowiedzi, jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, no to już tutaj będzie ładna rozpiska. Trochę tych przedmiotów jest, nie powiem. Także to jest chyba tylko to. Tak, tylko to jest. No fajnie, fajnie. Fajnie to wygląda. Także już dzisiaj to odpalimy i raczej zrobimy z tego gameplay pierwszy. Niech będzie. Najwyżej po prostu w weekend, tak jak mówiłem, dogra się, przepraszam Basiu, dogra się streama i będzie gitara. Pasek od P S cztery sobie zostawiam na pamiątkę. Bardzo czekałem na ten tytuł, bardzo fajnie, że się pojawił, a może go sobie dam tutaj. Także jeżeli wy dostaliście, też dajcie znać oczywiście, czy ta gra jest super. Gameplay dosłownie za chwilę się ogarniemy i będzie git. Dobra, także to na razie wszystko. Bardzo was pozdrawiam. No i do zobaczenia przy grze.